Nie wiem, czy Państwo czytaliście tę książkę, czy jeszcze, czy to dopiero przed Wami. Jeśli przed Wami, to ja ze swojego doświadczenia z tą książką mogę Wam powiedzieć, że bardzo szybko ją przeczytacie, bo bardzo dobrze się ją czyta. Ale zahaczyłem o ten wątek węgierski. To jak to się stało, że, że właśnie w tym kierunku Pan poszedł? Z tej książki tego się dowiedziałem, ale tak sobie też pomyślałem, czy na przykład nie było tak, że w związku z tym, że na tym kierunku tyle pań było, które w zdecydowanej przewadze były, czy to nie sprawiło, że jednak wybrał Pan ten kierunek, a nie inny?
Przede wszystkim dobry wieczór Państwu. Dziękuję za, za przybycie, bo dzisiaj w okresie przedświątecznym wiem, że niełatwo się jest wyrwać, szczególnie panom z domu. Co prawda już nie ma pastowania podłóg, mycia okien chyba, ale, ale wiem, jak to jest przed świętami. I przechodząc do, do tego pytania, oczywiście no, kierunek węgierski w moim życiu tak się pojawił nagle i nawet nie wiedziałem, że będzie tych dziewięćdziesiąt procent pań, a tylko dziesięć procent panów. To może jeszcze bardziej ochoczo bym przystępował do tych egzaminów, ale po prostu zawsze mnie ciągnęło do języków obcych, nie do matematyki, nie do chemii, ale do języków obcych. No i postanowiłem jakąś filologię studiować. Do wyboru tam była anglistyka, rusycystyka, germanistyka, ale ten węgierski jakoś mnie tak za-, zafascynował, którego w ogóle nie znałem, ani jednej litery, ani jednego słowa. No ale jakoś, jakoś poszło yy, i nie żałuję, ponieważ do dzisiaj to jest mój taki druga ojczyzna. Yy, mam tam wielu, wielu bardzo przyjaciół, yy, a dzięki temu poznałem tu również pana konsula Marka yy, i wielu innych wspaniałych ludzi. Także, mm, także piłkarzy wybitnych węgierskich, bo to jest taki creme de la creme, że osobiście mogłem rozmawiać z Ferencem Puszkaszem, czy z Gyulą Grosicsem, czy z Jeno Buzańskim. No, wielu z tych, z tej złotej jedenastki. No i do, do dziś te relacje moje z Węgrami są bardzo bliskie.
A w ilu językach potrafi się Pan dogadać z ludźmi? Liczył Pan to kiedyś?
No myślę tak dobrze to w pięciu, chociaż kiedyś odkryłem, że znam jeszcze szósty, mianowicie włoski, ponieważ jak byłem we Włoszech tam półtora miesiąca na Mistrzostwach Świata, to kierowca, który nas woził, znał tylko włoski. No i siłą rzeczy używając rąk na początku. Trochę się nauczyłem tego włoskiego. No i kiedyś <clears throat> bydgoszczanin, wielce nam bliski, Zbyszek Boniek, rozmawiał z kimś po włosku. Ja się włączyłem do rozmowy i Zbyszek, jak to Zbyszek mówi, kur Listek, nie, nie, nie mówiłeś, że znasz włoski. Ja mówię, Zibi, spokojnie, użyłem już dziewięćdziesięciu pięciu słów, a znam sto, więc za chwilę wymięknę. Jeszcze minuta, już nie będę niczego nie rozumiał. Dalej rozmawiajcie sobie spokojnie. A z tego, co słyszałem, to Zbyszek zna język włoski no, lepiej od wielu Włochów, bo rzeczywiście e, twierdzą, że jak w telewizji się pojawia, to mówi ładniej niż niejeden rodowity Włoch.
Jeszcze taki jeden wątek węgierski. Jak to było z tym, że Węgrzy chcieli od nas kupić organizację meczów na Euro?
Znaczy nie tyle kupić, ili tak nas trochę tutaj podejść. Był na Węgrzech, jest na Węgrzech taki, taki człowiek, który no, nie ma najlepszej reputacji, ale wszędzie tam się wślizgnie. Był szefem Związku Pływackiego, wiceprezesem Komitetu Olimpijskiego, tam w Związku Piłkarskim, no taki jak, no, nie, postać taka specyficzna. No i zadzwonił do mnie kiedyś, jak już dostaliśmy to euro, że może by jeden mecz im odstąpić. Bo i tak macie tyle, no to ja mówię, wiesz, najpierw w UEFA pogadaj, co to było oczywiście niemożliwe, no ale gdybyśmy my się zgodzili, to UEFA by nigdy na coś takiego nie przystała, no ale próbował, ale bez powodzenia.
No bo wtedy oni też się starali, prawda, o, o organizację Euro.
No tak, te starania euro to wyglądały w ogóle tak, że na początku było pięciu kandydatów, potem się tam wykruszyła Rumunia, ktoś tam jeszcze. Właśnie Węgrzy, no Węgrzy jakoś tak nie mieli, nie mieli szczęścia, bo trzy razy podchodzili w różnych konfiguracjach. Najpierw z Chorwacją, potem z Austrią, potem sami, nigdy, nigdy sobie nie dali rady. A my za pierwszym podejściem, dzięki polskiej takiej umiejętności, że jak już za, za coś się bierzemy, to nie odpuszczamy i udało się.
A jak było z napisaniem tej książki? To jest tak, że spotykał się pan z Łukaszem i z Piotrem i sobie po prostu rozmawialiście, oni gdzieś tam nagrywali, notowali i później no jakby przygotowali ten, ten, ten zbiór historii, które tam się znalazły, czy jakoś inaczej to organizowaliście?
No na początku to musieliśmy nabrać do siebie zaufania, bo Łukasz i Piotr to są ludzie dużo ode mnie młodsi, w wieku moich synów. No ale zobaczyłem, że mają szczere intencje, że nie chcą jakby wykorzystać mnie w sposób taki wycisnąć i, i, i ośmieszyć. I nabrałem po prostu do nich zaufania i tak stopniowo się coraz bardziej otwierałem, bo w tej książce są nie tylko takie wesołe momenty, czy nawet humorystyczne, może niektóre nawet trochę Trochę powiedziałbym stawiające mnie czy moich kolegów w takim świetle takich rozrywkowych ludzi, ale to w tym chyba nic nie ma złego. Roman potwierdzisz, tak, że bycie, bycie człowiekiem rozrywkowym to jest... <laughs>
Ja się wiele rzeczy od ciebie uczyłem.
No właśnie, tak. A Roman, mimo że, że jesteśmy, no, Roman troszkę, a niewiele starszym kolegą moim z boiska, no to pewnych rzeczy się uczył, na przykład jak się tańczy w okrąglaku na Zawiszy, tak, żeby nie podeptać po nogach i tak dalej.
Jak się nie spada ze schodów.
O, o właśnie. Ale nie, nabrałem do chłopaków zaufania. To trwało około roku. Te rozmowy, oni przyjeżdżali do Gdyni, gdzie teraz mieszkam. Ja tam kilka razy do Warszawy, raz chyba do Białegostoku, bo to taki konglomerat. Wołosik jest z Białegostoku, Olkowicz jest tam z Lubelszczyzny. Zresztą to jest bratanek Adama Olkowicza, z którym to euro wspólnie tam y, na początku rozkręcaliśmy, a ja z Gdyni w tej chwili, także, y, także ta, tak krążyliśmy.
Tak jest.
No i mówię, to się zaczęło na początku roku, y, czyli w styczniu, a książka wyszła w listopadzie, więc tempo nie było wcale takie najgorsze.
Ale zrobiliście później na koniec jakąś selekcję tego, co ma się znaleźć w tej książce i są na przykład jakieś wątki, które zostały odrzucone i gdzieś tam sobie leżą i być może kiedyś jeszcze ujrzą światło dzienne?
No tak, selekcja była, oni obliczyli, że jedna trzecia się zmieściła, bo książka mogła mieć tyle stron, ile ma, jeszcze tam zdjęcia dochodzą i jedna trzecia wypadła. No ale, ale oddane jest to, co chciałem przekazać, czyli tak jak no moim zamiarem było, żeby ta książka była jak cztery pory roku, albo jak ludzkie życie w ogóle, które ma dni piękne, słoneczne, wesołe, ale ma dni smutne, bardzo smutne, szare. Tak to w życiu jest. Nie, nie wierzę, że jest ktoś, kto przeżył życie tylko na, na tych najwyższych tonach, albo że ktoś ma życie tylko szara beznadzieja. Trzeba jakoś szukać zawsze w szklance, nawet jak w tej chwili ona jest troszeczkę, tylko to trzeba wiedzieć, że ona jest bardziej pełna niż pusta.
Troszeczkę ma.
A, a potem się nam napełni, bo życie, życie wyrównuje to. Yy, także to, nie, odpadło sporo materiału. Yy, od razu powiem, że ta książka się spotkała z tak różnym przyjęciem. Yy, I to jest ciekawe, że ludzie, którzy w piłce specjalnie nie byli, yy, na przykład tam koleżanki mojej żony albo yy, pani, która przychodzi raz w tygodniu tam posprzątać w mieszkaniu, albo jakiś pan przypadkowo spotkany w trolejbusie w Gdyni. Mówi, pan rewelacja, jak to się czyta fajnie. Ale są też głosy bardzo krytyczne. Na przykład do mnie się odezwał dwa dni temu Szymon Jadczak, znany dziennikarz, który taki śledczy dziennikarz.
I tak, no, oburzenia, że to w ogóle G ta książka. I ja mówię, no ma pan prawo no, do swojej opinii, ja się nie obrażam. Bo wie pan, bo to tam, tu pan ukazał obraz korupcji, zgnilizny, pijaństwa i tam rozpusty. Ja już pan, ale jak pan idzie do kina i widzi pan komedię, na przykład w środowisku lekarskim, gdzie lekarze, no tam, nie wiem, no grzeszą troszeczkę, to, to, to ma być obraz środowiska piłkarskiego, czy to ma być pewne krzywe zwierciadło, pewne przerysowanie i tak dalej, i tak dalej. No ale szanuję każdą opinię, na przykład mój przyjaciel wielki y, Stefan Szczepłek, jeden moim zdaniem najlepszy może dziennikarz sportowy w Polsce, y, zarzucił, że tam jest troszkę za dużo wulgaryzmów. Ale ja mówię, Stefan, z, mojej, z moich ust nie pada ani jedno słowo wulgarne. Natomiast jeżeli cytuję kogoś, no, no, tu są, witam zresztą bardzo serdecznie, ścisłe kierownictwo Kujawsko-Pomorskiego Związku z Gieniem Nowakiem, z Michałem Dołożenko i z Januszem Stodolnym, moich wielkich przyjaciół od lat, no to potwierdzicie, że osoba na przykład, no i Romana Kostrzewskiego, którego już powitałem przed chwilą, że jeżeli trener Janusz Wójcik, znany w całe środowisko wie, że przeklinał jak czort, nie? I nagle, jak ja bym włożył, jak ja bym cytował rozmowę z nim, on powiedział: wielce szanowny panie prezesie, bardzo pana uprzejmie proszę, żeby pan mi podniósł pensję. A dialog naprawdę, przepraszam panią, ja cytuję znowu, a dialog wyglądał tak: misiu, kurwa, nie pierdol, dawaj kasę. No i teraz, co jest bardziej prawdziwe, tak? Czy to pierwsze, czy to drugie? Wszyscy wiemy, jak było naprawdę.
Ale z jednym, jeśli chodzi o opinię pana Stefana, to się zgodzę. Tu chodzi o tę ostatnią część książki, która jest wywiadem z panem, panie Michale, że ona mogłaby być, według mnie również tu się z tym zgodzę, mogłaby być obszerniejsza. No ona jest, no, dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie czytali, ta ostatnia część jest bardzo osobista i dotyczy bardzo ważnych rzeczy z pana życia, tragicznych również. I bardzo wiele o panu mówi ta, ta, ta ostatnia część.
No tak, rzeczywiście te proporcje może, ale to jest moja pierwsza książka, więc y, y, to tak jak pierwsza randka, no przynajmniej dla mężczyzny przeważnie jest nie, nieudana i musi długo czekać, żeby narzeczona mu dała szansę na drugą randkę, tak? I tak samo tu, no, proporcje mogły być trochę inne, natomiast ustaliłem, ustaliliśmy, ja, znaczy to był mój warunek, żeby nie zaczynać książki od tych zdarzeń tragicznych, smutnych, yy, przykrych, yy, bo to tak na początek no, od razu by wszystkich źle nastrajało, natomiast yy, Nie chciałem też, żeby książka była tylko zbiorem anegdotek, bo ja ubóstwiam, taką mam książeczkę Jerzego Gruzy, z, nie, słynnego reżysera, który napisał taką książkę Stolik. Małą książkę. I w tej książce są tylko i wyłącznie anegdoty o ludziach teatru, filmu, estrady, od strony anegdotycznej. O stolik tak jak tu i tam o różne rzeczy śmieszne przeważnie, albo bardzo śmieszne. Ale ja chciałem, żeby ta książka była też książką pokazującą, że, że nie, nie jestem tylko takim wesołym mistrz, panem anegdotą, jak to mówią, tylko że również przeżyłem wiele bardzo historii tragicznych czy smutnych. Ale rzeczywiście proporcje, może to powinno być tak, no nie, nie pół na pół, ale jedna trzecia rzeczywiście takiej osobistej spowiedzi, bo chciałem pokazać, że nawet człowiek, który przeżył bardzo smutne, tragiczne rzeczy, to y, przewaga tych rzeczy fajnych y, jest, no, no, występuje, jest, jest bez, bezdyskusyjna.
To chciałbym teraz poruszyć troszeczkę wątek bydgoski. Jesteśmy w Bydgoszczy. W tej książce również te wątki bydgoskie się pojawiają. To jak to było z tymi oświadczynami żony, która miała czas do Bydgoszczy tylko w pociągu?
A, no tak, ale to Bydgoszcz tam odegrała rolę tylko taką inspirującą, ale y, chyba w, Ino, y, w Inowrocławiu się, że tak powiem, roz, rozstrzygnęła sprawa. Rzeczywiście, no moja obecna żona, y, Gdynianka, jechaliśmy kiedyś do Poznania pociągiem przez Bydgoszcz. Y, no i, a nie, może nawet w Bydgoszczy się to, to rozstrzygnięcie nastąpiło, tak. W Inowrocławiu był zaczyn. Y, I, no i się tam coś pokłóciliśmy, bo już byliśmy parą tam dwa lata. No i się pokłóciliśmy i tak trochę już mówię, no mam już swoje lata, no nie będę na stare lata się kłócił ciągle, bo już nie mam za bardzo ochoty i czasu. No i mówię, Asia, umówmy się tak, zakończmy temat, nie, nie rozmawiajmy i w Bydgoszczy jest następny, następna stacja i w Bydgoszczy udziel mi odpowiedzi. Jak się mamy dalej kłócić, to ja wysiadam, jadę sobie do Warszawy i było miło przez dwa tam czy dwa i pół roku i będziemy sobie tam kartki wysyłać na święta, albo wyjdziesz za mnie za mąż. No i zapadło milczenie, je, pociąg jechał, jechał i w Bydgoszczy mówię, no bo tu do Warszawy mam za osiemnaście minut przesiadki.
A ja się, a ja, Michał, a ja,
No ale Asia powiedziała, przyjmuję oświadczyny i w Poznaniu na dworcu udałem się do jubilera. Na szczęście tam jest galeria na samym dworcu. Nabyłem stosowny rekwizyt i w ten sposób jestem szczęśliwym mężem. Już od trzech lat, my mówimy, że od trzydziestu, bo ponieważ jak ktoś się żeni w moim wieku, to, to do trzydziestu no, ma, ma pewne szanse, ale nie takie duże, to ciągnąć. W związku z tym jeden rok liczymy za dziesięć, w związku z tym jest, jest trzydzieści. A ostatnio to od razu powiem Państwu, była inauguracja tej książki w Warszawie, w restauracji Roberta Lewandowskiego, Nine. No i znany tu geniu i koledzy Andrzej Placzyński podsumował, podchodzi i mówi, no zobacz Michał, twoja pierwsza żona wyszła z imprezy po dziesięciu minutach, druga żona po czterdziestu, a obecna, czyli trzecia, została do końca. To wiele mówi. Ale od razu powiem, że ja nie jestem jakiś taki tam, no jeśli chodzi o... Po prostu tak się ułożyło w życiu, mój tryb życia, tam te wyjazdy ciągłe i różnica trochę poglądów na życie podała, że mam już trzecią żonę, ale z pozostałymi, z poprzednimi mam świetne relacje i chyba nie, nie pójdę w ślady Bogdana Łazuki, który, który tych żon miał siedem.
To zostajmy jeszcze przy tych wątkach bydgoskich. No grzechem byłoby nie poruszyć tego e, tematu. Kojarzony z Bydgoszczą Zbigniew Boniek. Też w książce pojawia się dosyć często jego imię i nazwisko, a te relacje między wami nazwał pan szorstką przyjaźnią. Możemy coś o tym usłyszeć?
No tak, bo no, Zbyszek jest człowiekiem tak charakternym i taki ma ta, taką osobowość, że no, nie, nie budzi letnich emocji. Budzi albo, że tak powiem, skrajnie pozytywne, albo kogoś skrajnie negatywne. Między nami to tak jak w jakimś właśnie małżeństwie. Różnie bywało. Ja pamiętam takie zdjęcie, kiedyś się ukazało, jak ja byłem prezesem P Z P N, a Zbyszek wice i gdzieś tam nas przyłapano, gdzieś na jakimś meczu w hotelu, w takich białych szlafrokach byliśmy na basenie. No i ktoś tam pyknął zdjęcie, chyba w przeglądzie sportowym, i takie dymki się do tych zdjęć daje. I ja mu, i Zbyszek mówi, yy, yy, niewa-, nieważna płeć, a ja mówię, ważne uczucie. <laughs> No, to, to oddaje cały, cały ten nasz, że tak powiem, długą, kole-, no może nie przyjaźń, ale bardzo dobre koleżeństwo.
A szorstka przyjaźń ja to wziąłem oczywiście z polityki, gdzie premier Miller tak mówił o pre- prezydencie Kwaśniewskim. Obaj zrobili dla Polski, czy dla, dla lewicowej szczególnie Polski, ale moim zdaniem w ogóle dla Polski, szczególnie Aleksander Kwaśniewski, którego ja bardzo dobrze znam, bo jest patronem Fundacji Kazimierza Górskiego i bardzo dużo nam pomaga. No szorstka przyjaźń, czyli raz, raz była kłótnia, raz była miłość, raz była wódeczka, raz były ciche dni. I tak samo między Zbyszkiem Bońkiem i mną, ale ja w tej książce podkreślam, że to najbardziej chyba charyzmatyczna osoba, jaką w piłce spotkałem polskiej. Yy, Wspominam tam też Mariana Dziurowicza, który budził we mnie, że tak powiem, bardzo czasami wściekłość wręcz, czy tam się kłóciliśmy i, i najgorsze padały czasami słowa, przeważnie z jego strony, ale po latach widzę, jak to był ważny dla polskiej piłki człowiek i ile dobrego zrobił.
Ale to, o czym pan pisze, że Zbigniew Boniek z P Z P N-u zrobił korpo, to według pana zła rzecz, czy, czy no nie było wyjścia w dzisiejszych czasach?
To czasy zrobiły to korpo, to, to akurat kto by nie był, po prostu trzeba się dostosować do, do czasów, w jakich żyjemy. I oczywiście, że dobrze, że P Z P N jest dzisiaj tak ułożony i to trzeba przyznać przez ekipę Zbyszka Bońka z obecnym Tugieniem, który przecież był prawą ręką, wiceprezesem bardzo długo. Natomiast takie, takie czasy, no. Ja na przykład jestem człowiekiem no, takim mocno tradycyjnym i jadę, dzisiaj przyjechałem tu pociągiem i czytałem gazetę. I facet w przedziale mówi, wie pan, pan chyba jest jedynym tutaj w tym pociągu, który czyta gazetę, bo wszyscy nawijają, o tutaj wejdą w iPhone'a, albo tam słuchawki mają, ale potem jak wysiadałem w Bydgoszczy, on chyba jechał do Poznania, to mi, a mógłby pan mi te gazety zostawić? Ja mówię, no pewnie, przeczytałem, proszę miłej lektury. Podejrzewam, że nie czytał od paru lat takiej papierowej gazety. No, no takie czasy są i trzeba, trzeba to przyjąć. Natomiast P Z P N yy, no, w każdej epoce funkcjonował inaczej. Mnie się wydawało, że po epoce prezesa Dziurowicza, że my tam robimy taką ultranowocześnie, idziemy z tym P Z P N-em. I w tym roku dwutysięcznym, czy dziewięćdziesiątym dziewiątym, czy dwa tysiące czwartym to było rzeczywiście nowoczesne. No ale dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy, także e, nic w tym złego nie ma, że, że Związek Sportowy jest korporacją. Zresztą wszystkie związki sportowe w Polsce idą w tym kierunku, nawet te takie, o których się mówi, że tam relikt, relikt komuny, czy tam dzisiaj w Polskim Związku Kolarskim jakaś tam jest totalna, e, ro, wszystkich trenerów zwolniono i rozpisano konkurs na stanowiska trenerskie wszystkie. No to taka rzecz trochę niespotykana, ale może, może i dobra.
To zanim poruszę kolejny wątek, to jeszcze tutaj sprzedam Państwu i Panu, Panie Michale, taką anegdotkę a propos tego, co Pan mówił o gazetach i o iPhone'ach. Ja miałem taką historię, że przychodzą jakieś takie maluchy do radia na wycieczkę, jak jeszcze mogły przychodzić, bo teraz to nie bardzo. No i ja im zadaję takie podstawowe pytanie, słuchajcie, jak się słucha radia? Jak można słuchać radia? No i wtedy się dowiaduję, że radia można słuchać z telewizora, z laptopa albo w samochodzie. Natomiast kolejnym wątkiem tutaj w naszej rozmowie to nazwisko padło, nie wiem czy dwa razy, na pewno raz, ale w tej książce odgrywa bardzo ważną rolę, tak jak ważną rolę odegrało w Pana życiu, a chodzi mi tutaj oczywiście o Kazimierza Górskiego. Bardzo często pojawia się w tej książce.
No tak, bo to w moim życiu postać szczególna, postać po moich rodzicach najważniejsza. Ja pana Kazimierza ubóstwiałem i ubóstwiam do dzisiaj i jestem dumny, że mogę działać w fundacji wspólnie zresztą z panem konsulem Markiem, która coś tam próbuje robić. Ostatnio doprowadziliśmy do wreszcie, że nadano imię pana Kazimierza Stadionowi Narodowemu w Warszawie. Czekało to sporo lat, że jest pomnik Kazimierza Górskiego. No szkoły to już wcześniej powstawały, ale mówię, no postać niesamowita, również i tu z Bydgoszczą też związana, bo przecież pan Kazimierz tu bywał.
Przyjeżdżasz do Ciechocinka wszędzie.
Co?
Do Ciechocinka mnie przyjeżdżasz pan.
No do Ciechocinka to, to bez przerwy, tak. Ale również i w samej Bydgoszczy, na meczach przecież i no człowiek prze, przeuroczy, przemądry, ale nie taką mądrością książkową, czy tam dyplomami wyższych uczelni, tylko życiową. Pan Kazimierz był mistrzem takich ripost sytuacyjnych. Nawet myślę, że jakby tu dziś był z nami, to coś by tutaj yy, na poczekaniu jakąś anegdotkę yy, po prostu wymyślił, albo, albo by mu przyszła, olśniła go jakaś myśl taka. Ja starałem się to wszystko jakby zebrać, spisać, yy, w pamięci yy, zachować.
Jeszcze, no dobrze, to wykorzystajmy tutaj, bo jest, jest taki wątek, jak jest pan Roman Kostrzewski, też jest tam w tej książce taka jedna historyjka opisana między wami. Jak to jest z rywalizacją między sędziami? Tu pan napisał w książce, że ten plebiscyt, który kiedyś wymyślono, kryształowy gwizdek, no to jego w ogóle nie, dobrze by było, gdyby go nie było, bo on jednak no, sprawił, że ta rywalizacja między sędziami taka, no delikatnie mówiąc, niefajna się zrobiło. Poleję.
Nałęczowiankę, no dobrze. Tutaj z kolegami z Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Nożnej polewaliśmy także inne rzeczy, ale to było w słusznie minionych czasach, tak.
Tak. Tak, nie tylko Kujawiankę.
E, Jeśli chodzi o ten, o tą rywalizację, ja kiedyś, Roman kiedyś, który, Roman był wybitnym sędzią, wybitnym, to, to załóżmy, że go tu nie ma, to ja mówię to bez niego. Ale czasami y, y, tak jakby y, przeszkadzało mu, że inni też chcą być wybitni. Nie mówię, że są, ale że chcą. I kiedyś z Romanem, Roman, pamiętasz, miałem taką kiedyś,
A to bardziej Werner. Musiałem Wernera.
a nie, no to ten kryształowy gwizdek. Nie, Roman, bo pan pytał, to była taka klasyfikacja, którą ja wymyśliłem w, w redakcji sportu.
Jawnie arbiter.
Kryształowy gwizdek. I przeklinałem ten moment, kiedy to wykliniłem, bo to się wymknęło spod kontroli i potem wspomniany tu właśnie nasz kolega z Gliwic, Piotr, zaczął no, ostentacyjnie wygrywać te, ale ponieważ miał relacje dobre z dziennikarzami, no to wiadomo, te oceny to jest umowna.
Sześć lat.
No dziennikarz jest na meczu, pan redaktor jest na meczu, Zawiszy, sędzia sędziuje okej, nie, nic się tam wielkiego nie dzieje.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze dziennikarz pijany.
I może mu dać dziewięć, osiem albo siedem. Tak jak w szkole, nauczyciel. Czwórka, piątka, szóstka, tak? No, uczeń jest przygotowany, odpowiedział ładnie na pytania, ale nauczyciel go nie lubi, tak? Albo bo na przykład rodzice mu tam coś podpali. I mówi, no dobra, nie mogę go za bardzo oblać, ale dam mu czwórkę. Drugi, drugi, drugiemu da piątkę, bo miał fajny.
Czwórka to mało.
A trzeciego ubóstwia z jakichś tam przyczyn poza uczelnianych, bo może się przyjaźni z jego mamą czy coś, mówi, dam mu szósteczkę. No i tak samo tu było w tych ocenach, bo ocena obserwatora sędziowskiego to co innego. Natomiast dziennikarska była umowna. Ale Roman akurat nigdy tam nie gonił za tym kryształowym gwizdkiem.
Nie miałbym, nie miałbym szans.
Natomiast, no, nie miał być tak. I pewien dziennikarz kiedyś mi wyjawił, mówi, ja panu coś powiem. Ci sędziowie tam niektórzy się tak zabiegają o te oceny, ale tylko pan Piotr, o którym mówimy, ma w sobie kulturę, bo jeżeli daje mi siatkę, w której jest pół litra gorzałki i oranżada do zapicia, to do tego jest dołączony otwieracz i szklaneczka. A inni to dają taką zwykłą flaszkę i tego. Mówi, to świadczy, że ten człowiek się czymś wyróżnia, bo muszę czymś otworzyć i do czegoś przelać. No takie anegdotki były. Natomiast y, potem to, to chyba do dziś funkcjonuje ten, ten ranking w, chyba w tej gazecie. No ale potem doszło do takich patologii, że wygrał inny sędzia, Roman Władek Dąbrowski chyba, nasz kolega. No ale ten się nie mógł pogodzić i po dwóch dniach w gazecie ukazało się, że złośliwy chochlik w drukarni sprawił, że ósemka się zmieniła w dziewiątkę.
Reasumpcję zrobiono.
No takie nie, niepoważne kompletnie rzeczy. Yy, Ale wracając do Romana, to nas zawsze duża łączyła przyjaźń. Sędziowaliśmy trochę meczów w kraju razem i za granicą.
Bardzo.
E, nawet w nieistniejącym już państwie, Roman, pamiętasz, N R D.
Tak jest.
Tak, było.
O tych butach powiedz.
I, i na... I, a o butach mam powiedzieć?
No.
Słuchajcie, nie ma.
A tego nie ma w książce?
To wypadło.
Piszemy nową.
Słuchajcie, w N R D udaliśmy się do supermarketu na Alexanderplatz, gdzie buty były fajne. I buty kosztowały pięć marek wschodnich. To w ogóle jakieś śmieszne pieniądze. Romanowi się buty spodobały, nie przyjrzał się za dokładnie. Władował, zapłacił pięć marek, wyszedł. Trzeci kolega, który z nami był, już niestety nieżyjący, Kazio Orłowski z Lublina, <laughs> mówi: Roman, tak obejrzałeś te buty? Ja Roman, no to zobacz, fajne buty. A weź tak od spodu. A to były trumniaki do trumny. Ale Roman, Roman się wykazał poczuciem humoru, mówi, a najwyżej po suchym będę chodził.